Drodzy mieszkańcy Starogardu, do 30 kwietnia każdy z nas musi rozliczyć się z podatku dochodowego. Swój 1% możesz przekazać na starogardzkie Organizacje Pożytku Publicznego. W naszym mieście jest ich aż 21. Wspierają osoby ze środowisk dysfunkcyjnych w trudnych sytuacjach życiowych. Pomagają podopiecznym zmagającym się z ciężkimi chorobami fizycznymi i umysłowymi. Działają na rzecz środowiska, chronią i dbają o zwierzęta lub angażują się w projekty kulturalne czy sportowe. Organizacje pożytku publicznego skupiają ludzi, którzy swój czas i energię poświęcają na inicjatywy społecznie ważne. Twój podatek to także zadbany park, odrestaurowane drogi, nowy plac zabaw czy szkoła Twojego dziecka. Zostaw podatek w swoim mieście. Rozlicz się w Starogardzie Gdańskim.